Dzień dobry bracia, dzisiaj chciałbym nagrać film o tym, czy taka wiatrówka może posłużyć komuś do obrony miru domowego. Czy w razie W jesteś w stanie się tym obronić, czy jesteś w stanie zrobić krzywdę człowiekowi? Ja wam zaoszczędzę trochę czasu i powiem, że uważam, że nie. Broń pneumatyczna jak najbardziej jest w stanie zrobić krzywdę, czasami dużo większą niż broń palna, ale nie taka, do której my w Polsce mamy dostęp. Przypominam, że w Polsce możesz posiadać bez zezwolenia broń, która dostarcza do 17 dżuli energii kinetycznej, co oznacza, że raczej większej krzywdy nikomu tym nie zrobisz. Ale jak ktoś tak nagle będzie celował, no to jeżeli masz więcej niż dwa neurony, działające oczy, jakąkolwiek wiedzę, od razu będzie widać, że nie jest to broń palna, tylko jest to wiatrówka do strzelania rekreacyjnego. I jako taka jest to fantastyczna broń. W razie tak zwanego W, może do gołębia tym strzelisz, może do kury, do czegoś bardzo lekkiego, może do zająca. Ja robiłem testy, tu was odsyłam do filmiku, gdzie strzelałem z tego do czaszki, koziołka takiej suchej, przechodziło bez problemu, więc jak na jakąś drobną zwierzynę może. Tylko że to nie ma takiego zasięgu i takiej celności jak broń myśliwska. Musicie zakraść, przyłożyć i mieć troszeczkę farta. Więc jeżeli nawet komuś strzelisz w głowę z tego, wątpię, czy mu cokolwiek zrobisz. Jeżeli strzelisz w oko z przyłożenia, może. Wystarczy sprawdzić statystyki na internecie i wpiszcie sobie do Google'a, czy do jakiejś wyszukiwarki, czy do AI-a, ile osób w Europie, bo to nas interesuje, bo w Stanach mają dostęp do tych potężnych wiatrówek, wystarczy sprawdzić, ile osób w ciągu ostatnich, załóżmy, 10 lat zginęło od broni pneumatycznej. Ja szukałem, szukałem, nigdzie nie mogłem znaleźć. Gdzieś tam znalazłem 5, z czego część to były obrażenia ciała, ale nie miały skutków śmiertelnych i wszystkie praktycznie to były postrzelenia przez przypadek podczas ładowania broni, ktoś może zajrzał do lufy, coś takiego. Zdaję sobie sprawę, że dużo takich postrzałów, kiedy na przykład, nie wiem, synuś postrzelił tatusia i trzeba jechać do szpitala, wydłubać mu z tyłka śrut, że tego się na psiarni nie zgłasza i tego w statystykach nie ma. Zabójczość tej broni to nie, to wątpię, żebyście komuś tym zrobili krzywdę. Więc jeżeli chcecie nabyć taką broń, żeby bronić swojej rodziny przed najeźdźcą, to nie róbcie tego. Bo jeżeli on będzie miał przy sobie nóż, albo będzie miał przy sobie jakąkolwiek broń palną prawdziwą, a wy wyciągniecie to i będziecie wychodzić z założenia, że mu zrobicie krzywdę, no to może was czekać bardzo przykra niespodzianka. To jest, słuchajcie, wiatrówka Crosman coś tam z militariów i jak ją się tutaj złamie, to ona tutaj ma magazynek na 12 śrutów, 4,5 mm. Od razu mówię, że jak kupujecie, jakbyście chcieli kupić ze stokową lunetą, to jest taki problem, Że trzeba odkręcić to i regulacja jest tutaj, najlepiej monetą. Więc regulowanie tego jest strasznie upierdliwe. Więc jak wam się to rozreguluje, to potem trzeba poświęcić, nie wiem, z 10 strzałów, żeby w ogóle to z powrotem wyzerować. Ja to trzymam właśnie na zasadzie, a nuż trzeba będzie strzelać do jakichś gołębi, czy kur, czy bardzo drobne zwierzyny, postrzelać sobie rekreacyjnie, ale z tą lunetą to jest wkurzające i szczerze mówiąc chyba lepiej będzie ją zdjąć i polegać na standardowych instrumentach. Czy jest to celne? No nie wiem, z 25 metrów puszkę piwa w denko trafiam, nie? Też nie zawsze w tej chwili się rozregulowało. Tam ustawiłem takie coś, zaraz zobaczymy. A jako, że jestem imbecylem, wziąłem tylko jeden śrut. Bo pomyślałem sobie, że jak robię film o śrutówce, to może wezmę jakieś śruty, ale nie pomyślałem, że nie mam. Byłem przekonany, że magazynek ma 12 sztuk. Niestety nie miał. Ma jeden. Z 10 metrów trafiłem w kawałek butelki. Czad. Jak nie wieje wiatr, to z 50 metrów możesz strzelać. Jak wieje wiatr, to naprawdę wiatr ma ogromny wpływ na to, jak te śruciny latają. Ciężko jest. Ja próbowałem tym w lesie strzelać na takiej polanie i trafić cokolwiek to było przechlapane. Tak z 20 metrów, 25 to w drzewo spoko, w takie małe, większe drzewa z 50-60 metrów celowałem, to dało się strzelić. Ale gdybym miał strzelać w głowę jakiegoś, nie wiem, zająca, to 20 metrów to jest maks. Jak dla mnie i jak z tego wynalazku. Ale wychodzę z założenia, że jeżeli chcecie już się w jakiś sposób uzbroić, a nie będziemy w tej chwili wchodzić w temat broni czarnoprochowej z prostej przyczyny, że ja nie chcę się wymądrzać, bo broń czarnoprochowa dla mnie, bracia, to jest coś, z czym mam duże doświadczenie, jeżeli chodzi o repliki XVII-wieczne. Z różnych rzeczy się strzelało przez bardzo wiele lat, ale nie jest to rewolwer. Ja na rewolwerach się nie znam, ale jeżeli już masz fazę na to, żeby bronić domu w taki sposób, żeby komuś zrobić krzywdę, a nie chcesz się bawić w broń czarnoprochową, bo boisz się, że ktoś w domu się, na przykład twoje dziecko z tego postrzeli, albo nie chcesz wydawać paru tysięcy, bo ze sprzętem to będzie tyle kosztowało, nie czarujmy się. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nabyć takie coś. Tym już krzywdę zrobisz. Pousuwałem wszystkie celowniki, wszystkie podstawki na podstrzały, absolutnie wszystko, żeby było to jak najbardziej prymitywne rozwiązanie. I w tej chwili masz broń, która rzeczywiście komuś może zrobić krzywdę i możesz na grubsze zwierzę polować. Temat tego konkretnego łuku był poruszany tutaj w filmie, więc co do skuteczności tego, to już zależy od tego, jak potrafisz strzelać, jak dużo ćwiczysz. Zasięg, wam powiem, efektywny to jest też koło 50 metrów. Strzała poleci dalej, wiadomo, bo strzała to poleci i 150 i 200, jak pod odpowiednim kątem wystrzelisz. Ale jest to broń, która rzeczywiście już zrobi komuś krzywdę. Tutaj mam tak zwane target pointery, więc nie są tu strzały do polowań. To jest broń, której bym bardziej ufał, prawda? Cyk.
Tym się już można bawić. Tutaj rzeczywiście jest już co można działać. Tu ma naciąg 45 funtów z tego co pamiętam. I wam powiem, że jak na moje oko to to jest troszeczkę celniejsze od tej śrutówki, szczególnie kiedy mamy takie, a nie inne warunki pogodowe. Więc ogólnie rzecz biorąc, bardziej bym polecał takie coś. Jeżeli chcesz się poczuć jak prawdziwy komandos i czuć się bezpiecznie, że obronisz swój dom przy pomocy wiatrówki, to zrezygnuj z tego. Znaczy, ja bym tak zrobił. Jeżeli chcesz w razie W mieć możliwość polowania na gołębie, no to póki co, no to tak, to jest okej. Trzeba tym ćwiczyć, jest to upierdliwe. Dużo trudniejsze jest strzelanie z łuku, ale różnica między wiatrówką a łukiem jest taka, że wiatrówki dostępne w Polsce, te do 17 dżuli, to są mimo wszystko zabawki, narzędzia rekreacyjne, a łuk już jest prawdziwą bronią. Oczywiście, że łukiem nie obronię domu, jak ktoś do mnie będzie chciał wejść. Od tego mam maczetę, noże, gaz i inne rzeczy, o których nie będę opowiadał. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę. Bądźcie zdrowi, bądźcie silni. Ua.